Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się, <laughs> kochani, kłaniam się. Zapraszam na popołudniową kawę. Dzisiaj z domu, przy tej oto toaletce. Witam serdecznie i kłaniam się niziutko. Niziutko się kłaniam. Witajcie, kochani. <laughs> Witam wszystkich tych, którzy są od niedawna. Witam wszystkich tych, którzy są już ho, ho, ho. Dzień dobry, Justynko, dzień dobry, Anusiu. Witaj, Violetto, Urszulko, dzień dobry. Janina, dzień dobry. Maria, witam. Bogusiu, dzień dobry. <laughs> Pięknie mówiłaś. Pięknie mówiłaś o tym, o dobru. Tak, posłuchajcie, to dobro takie serca, taki odruch tego serca jest taki najpiękniejszy. Kochani, zapraszam Was dzisiaj na kawę popołudniową i opowiem Wam, jak to było. Tak, tu jest jeszcze szufladka i tu jest też szufladka, tu jeszcze jedna szufladka. Jak to było z tą toaletką? I jak to w ogóle wygląda, posłuchajcie, no Ikea, tak. Sprawdziliśmy, byliśmy w sobotę tutaj w Niemczech, w Ikei, no zwiedziliśmy, posłuchajcie, tak, no i tak mówię do męża, zobacz, ta toaletka, tak już mi się tam spodobała. No to przyjechaliśmy do domu, weszliśmy na stronę, no Ikea akurat Polski, w Polsce cena bardzo podobna, 999 zł w Polsce, w przeliczeniu na Niemcy no to tam 229, jak dobrze pamiętam. No i ciekawostką jest, bo był taki stolik biały, nie stolik, no taki taborecik, stoliczek, no stolik, nie, to nie był stolik, to jest taki stołeczek, przepraszam, stołeczek. No i ten stołeczek 29,90. Tak, stołeczek na pewno. No i w niedzielę siedzimy, tak mówi, mąż mówi, no to by Ci się przydała, no podoba mi się, przydałaby mi się, bym miała to takie wszystkie swoje rzeczy, bo to dopiero, posłuchajcie, przyniosę, tak, tak poukładam, poustawiam. Jeszcze się zastanowię, w którym miejscu w tej chwili postawiłam toalet, czy to będzie tutaj stała, to chyba nie, ale to dopiero wyjdzie <laughs> w praniu. I posłuchajcie, kochani, i jest niedziela i mąż mówi, wiesz co, pojedziemy do Pragi. Mamy do Pragi, a my do Pragi mamy niedaleko, posłuchajcie, 160 km do Pragi. Ale mówię, upał taki, a po co my do tej Pragi mamy jechać? A on mówi, bo sklepy są czynne. No nie zajarzyłam, o czym mówi. No mówię, no dobra, do jakiego chcesz sklepu jechać? No do Ikei. A mówię w sprawie toaletki. No to jedziemy. <laughs> Słuchajcie, jak prezent, co? Jedziemy. <laughs> Jedziemy do tej Pragi. No i teraz tak, sprawdzamy, dojechaliśmy, sprawdzamy cenę. Podobna. Podobna. Tam posłuchajcie, tam może kwestia chyba różnic kursowych, może tam 50 zł w przeliczeniu na złotówki, 50 zł może tak droższa niż w Polsce. No ale jest też ten stołeczek. <laughs> Stołeczek, posłuchajcie, hicior. <laughs> W przeliczeniu na euro 11 euro drożej niż w Niemczech. <laughs> Po prostu. Czy towary w Ikei są takie same? To znaczy ja mówię z takiego pierwszego, posłuchajcie, wejścia.
To, co mi się rzuciło w oczy, to znaczy tak, jakoś tak było inaczej, w tym sensie, że było ładniej. Bardzo dużo kolorowej pościeli, czego tu w tej Ikei nie widziałam. Na przykład były takie kolorowe poduchy, takie w trójkąty jakieś śmieszne, szyte, ustawione. To tego nie było, bo akurat ten dział zwiedziłam dokładnie. Jest więcej, tutaj w Niemczech, posłuchajcie, są takie modne sofy, to taki, jak ja się śmieję, z zakrętem, nie? Taka kanapa jeszcze tutaj, albo na prawą stronę dłuższa, albo na lewą i tu tego, no to jest bardzo modne w Niemczech. No po prostu tu są duże mieszkania, duże pokoje. A w Pradze, w Ikei nie ma tak dużo sof. Czyli są, ale jest więcej takich w stylu takiej kanapy. To kiedyś to się mówiło wersalki, ale to taka kanapa, wiecie, to taka standardowa kanapa ewentualnie. I jest też więcej łóżek takich do sypialni. W Niemczech są inne, a w Pradze są, znaczy nie twierdzę, że całkiem inne, może taki większy asortyment. O, bo to no, te towary są praktycznie takie same. I co jeszcze? No nie praktycznie, tylko w ogóle IKEA ma swoje towary. I na przykład jest taka szklanka. Tutaj w Niemczech jest bezbarwna, a tam była w takim kolorze beżowym. To szkło było w takim kolorze beżowym, czego tu nie widziałam, bo akurat szklanki przeszłam i oglądałam, <laughs> bo byłam zainteresowana. Także kochani, jest także ten asortyment w zależności od kraju się troszeczkę zmienia. I to widać na takie pierwsze spojrzenie. Ale ta cena tego stołeczka, <laughs> to posłuchajcie, ciekawe, prawda? Nagle, nagle o 11 euro więcej. Także posłuchajcie, to jest fajne w Ikei, że tam się bierze paczkę. Paczka tego miała 1 na 50 m, spokojnie łożyliśmy do auta, przywieźliśmy, mąż zmontował i tak tutaj się mogę pochwalić. Co słychać jeszcze w tym naszym świecie? Witam Grażynko. <laughs> Witam Mariola, Jadwiga. Czy Ci się podoba? Ale Sylwusiu, wczoraj byłaś po prostu bezbłędna, gdy rzuciłam hasło, że pojechaliśmy do Pragi, bo sklepy czynne, a tu nagle tak. A to po toaletkę. No nie, mój Sherlocku Holmesie. <laughs> Brawo, brawo, brawo. <laughs> Brawo, brawo. Także kochani, cieszę się, że przyszła mi taka myśl, no bo ta toaletka jest ładna. Słuchajcie, jest taki sklep Miriam24, który jest w Niemczech, dostarcza i w Polski. I w Polsce, bo to jest z transportem, prawda? Już kiedyś o nim wspominałam. I tam są różne toaletki, tam miałam chęć kupić. Ale tutaj to lustro, taki ma tutaj nóżka wygięta, taka prawdziwa toaletka. Taka, bym powiedziała, no kobieca. <laughs> Chociaż może toaletki są z reguły dla kobiet, chociaż dlaczego nie? No toaletki są, jak kto potrzebuje, tak ma. No kawałek lusterka gdzieś usiąść. Także stwierdziłam, że na razie jeszcze krzesełko, które mam, ale sobie kupię nie stołeczek, tylko takie krzesełko białe, eleganckie do tego. Także kochani, pozdrawiam.
Poniedziałkowo i do zobaczenia wkrótce. <laughs> No dodamy ahoj, tak po czesku. <laughs> Pa!